Dzień dobry, przed Wami rozkład na październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla osób spod znaku wodnika. Startujemy z tematem osoby spod znaku wodnika, październik dwa tysiące dwudziestego piątego. Okej. Szóstka mieczy, yy, szóstka kielichów i kochankowie. Ha, wygląda na to, że może się z wami skontaktować ktoś, kto e, z dawnych czasów, słuchajcie. I powiem szczerze, że to będzie dla was bardzo sympatyczne, bardzo przyjemne. Czyli odezwie się do was osoba, którą znaliście na przykład w dzieciństwie, albo jakieś tam, no wiecie, no dawne miłości, dawni, dawni przyjaciele i tak dalej. No, siódemka buław. Yy, ha, to ciekawe. Bo siódemka buław jest kartą mówiącą o tym, że ktoś przez jakiś czas na przykład się wzbraniał przed tym. Czyli nie, nie, może ty nie chciałaś, może ty nie chciałeś, a teraz nagle jakoś tak między wami zupełnie przypadkowo, no ten temat wejdzie, nie? Szóstka mieczy to też jest karta wyjścia z problemów. Wyjścia z problemów, wychodzicie na prostą, szóstka kielichów dzięki osobie, która jest, ja bym powiedział, że waszą bratnią duszą. Tylko nie mylić tego z bliźniaczym płomieniem. Bratnie dusze to są osoby, które potrafią e, dzielić z nami nasze zainteresowania, nasze pasje, e, ale też i powiedzieć krytycznie, że słuchaj, ty to robisz źle. Słuchaj, to nie jest tak. Potrafią za przeproszeniem nas kopnąć w tyłek motywacyjnie. I to nie są osoby na całe życie. Jeżeli jest bratnia dusza, to może to być osoba, która no, ląduje w naszym życiu na ten czas krótszy. Ja nie mówię, że ona musi odejść, musi zniknąć. Nie, nie musi. Ale no, na ogół są to osoby, które coś dobrego, pozytywnego mają w nasze życie wnieść. Także ja to czuję jako personalne, personalne wydarzenie, że to będzie dotyczyło osoby jako takiej. Co w takim razie będzie wyzwaniem dla wodników? Tak, czwórka kielichów. Przestać siedzieć jakby w tym, co macie i poszukać sobie tej nowej ścieżki. Bo czwórka kielichów, wiecie, może być tak, że na przykład wy cały czas Praca, dom, praca, dom. Pojawia się ten ktoś, powiedzmy z przeszłości, jakiś przyjaciel wyciąga was na e, chodź, spędzimy jakoś tam razem czas. No nie wiem, no, e, w jaki tam sposób wy chcecie sobie ten czas spędzać, ale wyraźnie jest to zasugerowane, bo zauważcie, to jest wyzwanie dla was. Czyli to nie będzie takie proste, żebyś ty odwróciła, odwrócił uwagę od tych trzech kielichów i zaczął zauważać ten czwarty, który się tobie z otoczenia pojawia. No. E, co w takim razie wam pomoże lub przeszkodzi? Karta maga. Hmm. Mag. Jak to ugryźć? Dlaczego to ma wam pomóc lub przeszkodzić? Bo wiecie, magik to jest osoba, która naprawdę różne cuda potrafi zdziałać. Hmm. Dobra, zostawię to na razie. Ma to pomóc lub przeszkodzić karta magika. <laughs> No po prostu. Karta maga. Zobaczymy dalej. Co będzie podstawą miesiąca na ten czas? Dziewiątka monet. Karta myślenia o własnych korzyściach. Tylko wiesz co, ja tego nie odczuwam w ten sposób, że... A, to już wiem chyba dlaczego jest karta maga. Że ty sobie ze wszystkim zawsze poradzisz. A tu jest powiedziane hola hola nie do końca. Zauważ też tego kogoś, ten ktoś może mieć równie dobre pomysły, równie kreatywną być osobą. A dziewiątka monet to może być w ten sposób podstawą miesiąca, że wy będziecie skupieni na własnej wartości albo nie będziecie chcieli się dzielić zyskiem. Czyli nie, ja nie będę hydraulika zatrudniać, bo nie mam tyle aż pieniędzy, sama spróbuję, sam spróbuję, nie? E, tak samo może być kwestia na przykład, że dostajesz zaproszenie od jakiegoś przyjaciela, znajomego, e, ale tobie będzie, hmm, jakby to powiedzieć, ty jesteś w tym miesiącu jakoś bardziej na gromadzenie nastawiona, nastawione, niż na wydawanie, niż na pójście na zewnątrz, rozumiesz? Dlatego wyzwaniem jest czwórka kielichów, ponieważ ty na ten miesiąc po prostu skupiasz się na sobie, na tym, co posiadasz i na rozwoju właśnie tego, co masz. Ale nie przy pomocy osoby z zewnątrz, a jeżeli jesteś singlem, to ty się zajmujesz pieniędzmi, a ludzi dookoła nie zauważasz. I dlatego to jest problemem. Co odejdzie do przeszłości?
No, jakaś blokada kompletna. Bo drzewo życia to jest karta blokady. Drzewo życia mówi o tym, że na przykład, o, może być coś takiego, że mieliście wcześniej e, taką relację, w której się kompletnie urwał kontakt. I ten ktoś ci się w życiu pojawia. To nie zajmuj się tylko robieniem forsy, ale daj temu komuś wejść w twoje życie ponownie. Bo warto będzie. Zyskasz na tym. No ciekawe, powiem szczerze, ciekawie się robi. Co w myślach, w planach w takim razie? Dziesiątka kielichów. No, to jest karta mówiąca o tym, że e, ty jesteś szczęśliwy czy szczęśliwa, z otoczenia, rodzina też, zadowolenie pełne. Nawet tu taki psiutek fajny jest, on też już szczęśliwy, zadowolony. Czyli na przykład możesz chcieć mieć szczęśliwą rodzinę. Może być tak, że e, co jeszcze, w pracy na przykład. No ty chciałabyś, chciałbyś, żeby ciebie doceniano, żeby wszyscy byli zadowoleni i ty zadowolona, zadowolony. Tylko mam wrażenie, że właśnie to jest ten problem, ta czwórka kielichów. Że ty jesteś skupiona, skupiony na tym teraz, co masz, e, czy to, czy to związek, czy to relacja, czy to praca, majątek. A tu jest powiedziane, ty masz zauważyć ten czwarty puchar, którego nie dostrzegasz. Co w połowie miesiąca? No, karta siły. Albo ktoś się za ciebie weźmie, albo ty wreszcie e, przestaniesz się tego kogoś obawiać. A może było tak, że wcześniej faktycznie ten ktoś powiedział tobie coś, co było niewygodne. I ty się obraziłaś, obraziłeś na tego kogoś, a to jest twoja bratnia dusza. I teraz, jeżeli ten ktoś się na nowo pojawi, to już przestań się bać tego, co on mówi i robi. Dlatego, że y, to nie jest złośliwość. To nie jest podkładanie tobie nogi w jakikolwiek sposób. Ty jako osoba na ten czas, karta słońca, no, pełne zadowolenie, świetny humor. Ja bym powiedział tak, twoja sytuacja nie jest zła na ten miesiąc. Jest, ja bym powiedział, rewelacyjna. Ale kwestia jest taka, że możesz mieć jeszcze lepszą. Bo z jakiegoś tam powodu właśnie e, wyzwaniem jest ta czwór, ten czwarty puchar, rozumiesz? Wygląda na to, że jesteś zadowoloną osobą, zadowoloną z siebie, z życia, e, wszystko idzie jak należy, ale jest jeszcze coś, na co wcześniej byłaś zablokowana, zablokowane lub na kogoś. Otoczenie wobec wodników.
Dziewiątka mieczy. Ło, a co tu takie nerwy będą? Dziewiątka mieczy jest kartą mówiącą o tym, że ktoś z otoczenia będzie bardzo coś przeżywał. Będzie bardzo się stresował, będzie bardzo się denerwował. Hmm. Ciekawe. Wiecie, może to być tak, że naprawdę mogliście nie mieć ze sobą jakiegoś kontaktu i ten ktoś się odzywa, ale nie wie, w jaki sposób wy zareagujecie po tym czasie. No i nerwy. No to wiadomo, że to się przeżywa. Także no wygląda na to, że z otoczenia ta osoba będzie tutaj bardzo przeżywać waszą relację, wasz kontakt, cokolwiek tam się będzie działo. Nadzieje, obawy wodników. Królowa Buław. Hmm. Królowa Buław, kobieta ze znaków ognistych, baran, lew, strzelec. Kobieta atrakcyjna, wiedząca czego chce, może i kochanka, czemu nie? Bo królowa Buław to jest kobieta stanu wolnego. Ona, ona potrafi sobą oczarować, dosłownie. Ale czemu w nadziejach, obawach? Ciekawe zagadki. No dobrze, koniec miesiąca. Dziesiątka mieczy. Uhuhu. No to ładnie. E, może dlatego jest, wiecie, bo może być tak, że ty e, w całej tej swojej szczęśliwości nie zauważysz tego kogoś z otoczenia, że ten ktoś jest albo że przeżywa coś bardzo, albo próbuje się do ciebie jakoś tam przebić, dostać, ty tego kogoś nie zauważasz. Dlaczego? A po co mi ten ktoś? Ja jestem osobą szczęśliwą, ja jestem osobą zadowoloną z życia, do czego mi ten ktoś? Było, minęło, nara, koniec, nie? No dobrze, dopytajmy w takim razie. Dlaczego jest czwórka kielichów wyzwaniem dla wodnika w październiku? Czyli racz jakby, racz swoje oczy skierować nie tylko na to, co masz teraz, ale też i na to, co ci daje z zewnątrz wszechświat. Czemu jest czwórka kielichów? Piątka buław. No. Może się kiedyś pokłóciliście. E, piątka buław to jest karta konfliktu. To jest karta mówiąca o tym, że wiecie, kto się czubi, ten się lubi, słuchaj. Kto się czubi, ten się lubi. I bardzo możliwe, e, wiecie, bardzo możliwe, że ten ktoś sam ma teraz e, niepewną sytuację i się do ciebie z tym zmartwieniem może będzie chciał zgłosić. No bo ty sobie życie poukładałaś, poukładałeś i tu nagle ta blokada zostaje zdjęta w jakiś tam dziwny sposób. E, czemu jest karta maga, która ma tu pomóc lub przeszkodzić?
No bo jest gwiazda, bo tak miało być. Gwiazda to jest karta przeznaczenia. Czyli to, co się wydarzy w tym miesiącu, jest tak naprawdę planem odgórnym, co dziwne. Może to miało być w ten sposób, że ktoś wcześniej ciebie nie, nie uszanował albo uważał za osobę niezaradną, za osobę, która w żaden sposób czegoś nie osiągnie. Wiecie, często jest tak właśnie, że osoby, które są introwertykami, a wodniki mogą być takie, bo wodniki z zasady są osobami bardzo takimi kreatywnymi, ale zamkniętymi w sobie. I kwestia jest taka, że ja to zawsze mówię, wodniki to mają swój świat, swoje kredki i jeżeli już trzeba, to no trudno, nie zmusisz tego kogoś. I wygląda na to, że e, wodniki teraz zostaną jakby zauważone, teraz zostaną docenione. No dobrze, a dlaczego jest dziewiątka monet podstawą miesiąca? Czyli ja sądzę, że to nie jest tak, że podstawą twojego miesiąca jest takie czy takie działanie, ale że ty będziesz w tym miesiącu skupiona, skupiony na udowodnieniu swojej wartości. Ja mam czego chciałam, ja mam czego chciałem, ja jestem zadowolona, zadowolony z pracy, niepotrzebne mi żadne relacje z przeszłości, niepotrzebne mi wracanie do tego, co było. Czemu jest dziewiątka monet podstawą? Tak, karta głupca. No, ty nie chcesz otwierać sobie czegoś zupełnie jakby... Bo głupiec to jest nowy etap. Głupiec to jest coś zupełnie nowego, czego wcześniej niby nie było, nie? Ale wiecie, może to jest kwestia na przykład, żeby komuś zapomnieć, wybaczyć. No ja nie mówię, zapo- dobra, nie zapomnieć, ale wybaczyć pewne kwestie z przeszłości. Hmm. Czemu jest tutaj drzewo życia odchodzące do przeszłości? Czyli możliwe, że ktoś z tobą nie chciał rozmawiać, nie traktował ciebie odpowiednio. Źle się współpracowało, relacja się rozsypała, może ciebie nawet i wywalił z roboty, czy wywaliła. Dlaczego jest tutaj to drzewo życia? No właśnie, bo dziewiątka monet, dokładnie. Czyli ja bym powiedział tak, że ty przestajesz jakby blokować się na coś, tylko dlatego, że czujesz wreszcie grunt pod nogami, dosłownie. Wodnik czuje grunt pod nogami i dlatego przestaje się przejmować, że e, Ja na przykład tego kogoś już blokować nie będę, tam na, powiedzmy na Instagramie czy na Facebooku, a po co mi to, ja tam już swoje robię, prowadzę własną fabrykę, znam wartość własną, czy tam e, ja już jestem materialnie osobą ustawioną i nawet jeżeli ten ktoś się odezwie, to, to mi to już nic nie robi, nie? Nie obrazi mnie swoją osobą. Czemu jest dziesiątka kielichów? W myślach, w planach. No, Rydwan. Karta mówiąca o tym, że ty będziesz gotowa, gotów na to, żeby w twoim życiu jeszcze ktoś zaistniał. Dosłownie. No bo rydwan, jeden jest, e, sfinks jest srebrny, drugi jest złoty. One potrafią mimo różnic razem ten rydwan ciągnąć, nie? Czyli ty już zauważasz, że nie tylko ty jesteś szczęśliwy czy szczęśliwa, ale jeszcze ktoś z otoczenia. I dlatego jest w tobie ta pewność siebie, to zadowolenie. Dobry miesiąc, powiem tak. Nic się tutaj złego nie wydarza. Ja wiem, wy powiecie, a na końcu dziesiątka mieczy to co? No to do tego dojdziemy spokojnie. Czemu jest karta siły? W połowie miesiąca. No bo jest król kielichów. No. Król kielichów, czyli ja już się ciebie nie boję. Dosłownie. Ja już się ciebie nie boję, kimkolwiek ty jesteś. No król kielichów to jest znak wodny, rak, skorpion, ryby, to może być mężczyzna. Blondyn, szpakowaty, niebieskie, zielone oczka, bardzo uczuciowy, wrażliwy i tak dalej. No jakąś rolę on tutaj odgrywa, ale wy się przestajecie bać. Ten ktoś mógł kiedyś być dla was trudny, ale teraz przestajecie w ogóle zwracać na tego kogoś uwagę i mówicie, e, no i widzisz, poradziłam sobie w życiu. No i widzisz, mam teraz na przykład rodzinę. I, i dlatego tobie już ta osoba tak naprawdę będzie obojętna i to będzie właśnie cały haczyk. Czemu jest słońce ty jako osoba? No bo jest asmon, no właśnie. Czyli jesteś osobą zadowoloną z siebie. Czy to w kwestiach bytowych, czy to finansowych, yy, praca, jakieś tam sprawy majątkowe, nie? I teraz się zaczyna chyba najciekawszy etap. Dlaczego jest dziewiątka mieczy w otoczeniu? Karta mówiąca o, prze, o takim przerażeniu, o takim denerwowaniu się. E, co ten wodnik powie, jeżeli ja się do niego odezwę na przykład, nie? Czemu jest dziewiątka mieczy? No bo jest, tak, bo jest król mieczy. Czyli może być tak, że odezwie się do ciebie ex, eksowa.
Może być też tak, że odezwie się do ciebie e, mężczyzna w separacji po rozwodzie lub wdowiec. On, dlaczego ja tak traktuję stricte personalnie? Bo tak to czuję, że to nie będzie kwestia chyba urzędnika, że to nie będzie kwestia osoby, która jest prawnikiem zawodowo, czy yy, lekarzem i tak dalej, ale tutaj jest bardziej, mam wrażenie, osobisty temat. Osobista zadra tutaj będzie. Ten król mieczy, on tutaj w jakiś sposób będzie próbował w twoim życiu się pojawić, ale czy ty jeszcze będziesz chcieć? I to jest cały haczyk. Królowa buław, czyli jeżeli jesteś kobietą, to będziesz robić wszystko, żeby pokazać temu komuś niezależność. Że ja już ciebie, kochana, kochany, nie potrzebuję. Raczej kochany. Wiesz dlaczego? No bo tu jest facet. To będzie mężczyzna. Mężczyzna albo ze znaków e, powietrznych, co dziwne, bliźnięta, waga, wodnik, albo to będzie mężczyzna jako mężczyzna, czyli w separacji, po rozwodzie wdowiec, e, osoba, z którą zerwałaś, zerwałeś kontakt, osoba, która no, jest taką osobą oschłą, złośliwą, naprawdę jakiś taki trudny w kontakcie człowiek. Czemu jest tutaj królowa buław? No bo jest szóstka, szóstka monet. Nie ma już wzajemności tutaj z twojej strony. Nie. Koniec pomagania, koniec pochylania się nad kimś. Dla ciebie ten ktoś przestał istnieć. Dlaczego jest dziesiątka mieczy? Mam takie wrażenie, że jak pogonisz, sorry za określenie, ale jak pogonisz tego kogoś, to potem będziesz, będziesz przeżywać to. Bo wrócą stare demony, nie? Czemu jest dziesiątka mieczy? No bo tak, królowa miecz. No i widzicie? No. Czyli yy, wiecie, tak to jest, że z czasem się zapomina pewne osoby, pewne rzeczy. Ale jak one wracają do naszego życia, to wracają też te sprawy, które były wtedy. I bardzo prawdopodobne, że ty w poukładanym życiu, w zadowoleniu i tak dalej, no pojawia ci się ten ktoś i, i tutaj no ma nieciekawe życie, jest człowiekiem przegranym powiedzmy, ma jakiś problem, przeżywa coś bardzo, ale ty tego kogoś po prostu odprawiasz, tak to czuję, Ale już sam fakt, że ten ktoś się raczył przypomnieć, powoduje, że na nowo wracają do ciebie te dawne zadry. To, co było, i to będzie trudne. I wiesz, dlaczego ta czwórka kielichów może być dla ciebie wyzwaniem? Bo jeżeli nawet nie e, porozmawiasz z tym kimś, to tym bardziej będziesz potem się zastanawiać, no dobrze, ale po co się ten ktoś tu pojawił? Czego on chce? Jak tego kogoś pogonisz, to już się nie dowiesz. I jeszcze bardziej będziesz się zastanawiać i będziesz przeżywać. A jeżeli temu komuś coś się stanie, to potem będzie na mnie. A jeżeli ten ktoś jest ciężko chory i ja nie pomogę, no to sobie ładnie teraz w papiery narobię. Dlatego tu jest powiedziane, słuchaj, może się i wcześniej kłóciliście. Może wcześniej były jakieś takie sytuacje bardzo niefajne między wami, ale jeżeli ten ktoś faktycznie się pojawi w twoim życiu i będzie zdenerwowaną osobą i będzie widać będzie, że to jest trudne dla tego kogoś, to daj temu komuś szansę i to nie dlatego, że wodnik to jest wycieraczka i można sobie nim robić, co tam się uważa, ale to będzie wredne, co ja powiem teraz, ale dla spokoju własnego sumienia, słuchaj. Naprawdę, no tak to czuję. Powodzenia.